Witam, Karolinka dotarła. Zobaczymy, tu mam 100 kilo. Jak na razie pójdzie na takie jakby testy. Zobaczymy, jak to się pali. Niby ma 27 MJ. Mi się wydaje, że to jest karlik z dodatkiem, bo ten dodatek antysmogowy to może być tak, że zwiększa temperaturę spalania, co powoduje, że ten groszek wydaje się być mocniejszy i nic więcej. Tam w zasobniku mam chyba 20 kg. To się dopali do jutra, nie będę, wyłączę zapalarkę, żeby automatycznie się nie uruchamiała. Niech to się wypali do końca wszystko. No i Karolinkę, wyczyszczę piec, to jutro będzie filmik z tego zrobiony. A dzisiaj to załaduję. Tu mam 200 kilo. W blaszaku mam jeszcze 2 tony karlika i tam będzie 800 kilo jeszcze Karolinki. No i zobaczymy. Jutro też podsumowanie pierwszej tony zrobię. Bo teraz mamy 21 stycznia i pierwsza tona dopiero mi poszła. Chyba od października. Od października palę. Więc zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy Karolinkę, co pokaże. 27 lat, więc pełnoletnia. A tu jeszcze zobaczymy, bo widzę, że worek jest naderwany. Zobaczymy. To jest prosto z palety. Zaraz pokażę. O. Prosto z palety. Zobaczymy wilgotność. Jak on wygląda, bo też jestem ciekaw. O, to chyba widać ten dodatek antysmogowy. O. W kamerze nie widać, ale bardziej podobny jest do koksu. No, worek widać tak w miarę czysty. Kurde, bym musiał rękawiczkę ściągnąć. A chuj, pobrudzę się. Co mi to? Nie jest wilgotny. No, znaczy jest delikatnie, ale nie to, że aż taki brudny, nie? No. No i dobra, zobaczymy jak to. Zobaczymy prawdopodobnie jutro, bo tu jeszcze nocka. Jutro albo w niedzielę będzie filmik. Sobota, niedziela będzie filmik. Zaczęcie rozpalania tej Karolinki. Na razie.